Witam wszystkich bardzo serdecznie w Międzynarodowym Centrum Kursów i Szkoleń Specjalistycznych na szkoleniu, podstawowym kursie działań taktycznych, działań w terenie zurbanizowanym. Za moimi plecami właśnie widać, jak młodzi adepci starający się o pracę w siłach i służbach specjalnych ćwiczą, podnosząc swoją wiedzę i umiejętności. Patronat nad szkoleniem z czarnej taktyki objęło Stowarzyszenie imienia generała Petelickiego, natomiast głównym partnerem jest firma Helicontex, która ubiera naszych instruktorów i wspiera naszą firmę oraz wszystkich naszych kursantów. Właśnie widać, jak nasi kursanci ćwiczą zgrywanie zespołów bojowych, ćwicząc przemieszczanie się po korytarzach, wchodzenie do pomieszczeń, tak zwane czyszczenie, działanie, że tak powiem, z zespołów bojowych do tego, aby móc działać w terenie zurbanizowanym. Zapraszam wszystkich na drugą część podstawowego kursu czarnej taktyki, który odbywa się w MCKISS. W środku chłopaki, uczestnicy ćwiczą, podnoszą swoją wiedzę i umiejętności, praktycznie realizując zadania w terenie zurbanizowanym. Chodźcie, zobaczymy i sprawdzimy, jak to wygląda w praktyce.
Drzwi po lewej! Drzwi po prawej! Czysto!
Słuchajcie, właśnie wchodzą dwie sekcje bojowe. Wejdą do tych pomieszczeń, zobaczymy, jak zamkną przestępców, którzy znajdują się w środku. Widzimy właśnie dwa zespoły, które znajdują się tutaj w środku. Czyszczą wszystkie pomieszczenia. Z prawej strony jedna sekcja rozeszła się na jedną, druga na drugą. Zobaczcie ich w akcji.
Czysto! Czysto!
Idziemy teraz za naszym zespołem bojowym, zobaczyć, jak przygotowują się do dalszego działania. Jak tam wasze przygotowania do dalszego działania? Najlepsze. Najlepsze.
Za moimi plecami właśnie chłopaki wchodzą realizować zadanie na budynku. Jedna sekcja i druga będą realizowały działania. Uwaga, zaraz zespół będzie wchodził bezpośrednio do budynku, będzie przejmował szturm. Zobaczymy, do, czy dołączę do nich i czy będzie można zrealizować zadanie do samego końca. Ruszamy. Zespół właśnie wchodzi do budynku. Nastąpiło podejście. Następnie wchodzimy bezpośrednio do zespołu. Dołączamy do środka. Ustawimy szyk. Bezpośrednio idziemy. Idziemy. Padają huki, padają strzały. Kolejne pomieszczenia są przejmowane przez naszych operatorów. To wychodzimy! Zespół bojowy właśnie wchodzi do pomieszczenia. Kolejne strzały padły. Zdobywane jest ostatnie pomieszczenie. Wszyscy napastnicy zapewne już zostali przez... Wyjście! Kolejne strzały jeszcze padają. Wciąż toczy się. Następuje wyjście z budynku.
Jesteśmy na kursie czarnej taktyki realizowanym przez firmę MCKISS, Międzynarodowe Centrum Kursów i Szkoleń Specjalistycznych. Na kursie tym poruszane są podstawowe zagadnienia dotyczące pracy w pomieszczeniach oraz budynkach, czyszczenie tych pomieszczeń, a także odbijanie zakładników, likwidowanie osób stwarzających zagrożenie. Kurs ten szczególnie polecany jest osobom, które wiążą swoją przyszłość z pracą w takich jednostkach, które mają na celu doskonalenie się, zdobywanie nowych doświadczeń. Instruktorzy tutaj z wieloletnim doświadczeniem potrafią przekazać wiedzę, dobrze pokazują realia, jakie panują w jednostkach podczas pracy. Doskonale można sprawdzić się w terenie. Kurs jest dosyć trudny i obszerny. Wiadomo, że czarna taktyka jest dosyć obszernym zagadnieniem. Ciężko jest wszystko zrozumieć naraz. Wymaga to wielu lat pracy. Tutaj natomiast można nauczyć się postaw, jak wchodzić do pomieszczenia, jak pokonywać klatki schodowe, jak zdobywać budynki jednorodzinne, wielorodzinne oraz inne tego typu rzeczy. Serdecznie polecam oraz zapraszam wszystkich na taki kurs. Jeżeli chcecie zobaczyć, ile jesteście warci, to to jest odpowiednie miejsce.